Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z produktami, które w ostatnim czasie mi się sprawdziły, których używam nagminnie i chciałabym Wam je polecić. Dzisiaj o dziwo pokażę Wam głównie produkty do pielęgnacji, co u mnie jest nie lada niespodzianką, ponieważ jak wiecie, uwielbiam testować produkty do makijażu. Niestety pogoda temu nie służy. Ostatni raz makijaż robiłam w maju i przy takich temperaturach nie mam zamiaru katować skóry jakimiś ciężkimi produktami, dlatego mój codzienny makijaż w tej chwili składa się z korektora Catrice tylko i wyłącznie na wypryski, gdzieś tam dwa czasami. Później na to nakładam tylko i wyłącznie puder z tej maty Rimmela, cały czas ten sam. Jeżeli chodzi o kredkę do brwi, w ostatnim czasie troszeczkę eksperymentowałam, ale wróciłam do starej, dobrej kredki z Avonu, która mi się najlepiej sprawdza i w sumie najlepiej mi wychodzi rysowanie brwi nią. I jedyny element, który głównie się zmienia w moim makijażu, tak, bo tusz do rzęs też cały czas używam ten sam, różnych wersji Volume Million Lashes właśnie z L'Oreal. I jedyny element, który się głównie u mnie zmienia, to usta. Cały czas testuję jakieś nowe produkty albo wracam do swoich ulubionych. Radzę też bardzo uważnie oglądać dzisiejszy materiał, ponieważ znajdzie się w nim małe rozdanie. Mam jeden specjalny nowy produkt dla Was, który wyślę jednej osobie i wystarczy tylko i wyłącznie odpowiedzieć na pytanie, co będzie oznaczało udział w tym rozdaniu, a ja wybiorę jedną osobę, która otrzyma nagrodę, dlatego zachęcam do oglądania. Pierwszym produktem, który Wam dzisiaj pokażę, jest to paletka czekoladowa z firmy I Love Makeup, czyli wiadomo, linii pokrewnej Makeup Revolution, a dokładnie innej po prostu gałęzi Makeup Revolution. I to jest Chocolate Elixir i muszę Wam powiedzieć, że te cienie są wprost rewelacyjne. Ja co prawda nie używam wszystkich kolorów jak do tej pory, ale upodobałam sobie 4 i troszeczkę piąte, ale bardzo, bardzo mało. I cały czas robię taki sam makijaż. To są głównie właśnie tutaj te złota, taki, który przypomina troszeczkę Merlu, to ten złoty i trochę właśnie brązy, ale reszta cieni jest nietkniętych. Muszę przyznać, że te cienie są rewelacyjne na spotkanie i właśnie w tym celu ostatnio właśnie w maju używałam tej paletki, jak szłam na spotkanie z klientami. Akurat w tamtym czasie nie nagrywałam, ani nie robiłam zdjęć, bo tak jak wspomniałam, sprawy mojej firmy zostawiam poza internetem, tylko Wam pokazuję, jak wygląda od kuchni prowadzenie firmy. Dlatego też nie widzieliście mnie w ostatnim czasie w makijażu, ale ona właśnie do takich spotkań biznesowych się nadaje rewelacyjnie, bo ten makijaż jest delikatny, subtelny, Ale jednak coś na tym oku się dzieje, spojrzenie jest odświeżone, dlatego jeżeli szukacie może takiej bardziej stonowanej paletki, która ma świetny cień i w dodatku jeszcze plusem tych cieni jest to, że one się bardzo szybko aplikują. I nawet jak na przykład nałożymy samo to złoto, czy sam ten szampański i leciutko przyciemnimy linię rzęs, mamy wtedy fantastyczny efekt, dlatego mogę Wam ją polecić, bo nie jest droga. Jako drugi produkt do makijażu chciałabym Wam polecić pomadkę Bourjois i to jest Rouge Velvet The Lipstick i odcień to jest 02. Ja co prawda dzisiaj mam coś innego na ustach, nowość, którą testuję i z której nie jestem zadowolona. Chyba będzie negatywna recenzja, ale jest to pomadka, którą uwielbiam. Zobaczcie, jaki ona ma ładny pudrowy kolor i to jest coś pomiędzy matem a satyną. To jest bardzo kremowa pomadka, zobaczcie. Nawet jakiś czas temu, jak widziałam się z Mertą w Gdyni, to akurat używałam tej pomadki po obiedzie i bardzo ją zaciekawiła, więc Merta, pozdrawiam Cię serdecznie. Muszę przyznać, że ten odcień idealnego pudrowego różu tej pomadki sprawdza się rewelacyjnie w praktycznie każdym wariancie. Możemy ją stosować samą, jeżeli mamy dosłownie czystą, gołą twarz i nie robimy makijażu. Możemy ją stosować również do takiego półmakijażu, który mam dzisiaj, jak również do pełnego makijażu, nawet do smoky eye będzie pasować idealnie. Nie jest intensywna, więc nie będzie nam się gryzła z żadnymi kolorami. Oczywiście może do zielonych oczu bym ją nie zastosowała, ale do wszelkiego właśnie rodzaju, nawet takich szarych czy brązowych smoky eye będzie pasować idealnie. Dodatkowo przez to, że ona jest taka kremowa, bardzo łatwo wyrysować tą pomadką kontur ust bez konturówki, a po około 5-10 minutach ona zastyga i jest dosłownie nie do poruszenia. Możemy pić, możemy zjeść nawet lekki obiad, może nie jakoś bardzo tłusty, ale lekki obiad możemy śmiało zjeść teraz, na przykład w taką pogodę, jeśli głównie, nie wiem, sałatki, jakieś takie delikatne rzeczy i ona pozostanie na naszych ustach. Dodatkowo też, jeżeli chcemy ją poprawić gdzieś na szybko na mieście, sprawdza się rewelacyjnie, bo po prostu wystarczy uzupełnić ją w miejscach, w których zabrakło pomadki i nam się nie waży, nie robi nam się skorupka. Powiem wam szczerze, że kupiłam 3 te pomadki w 3 odcieniach jakiś czas temu i wrzuciłam do mojego pudełeczka do testów. Odkryłam je, nie wiem, z 2 miesiące temu i się zakochałam w tej różowej. Jest rewelacyjna i powiem Wam szczerze, że najczęściej teraz jak mam różowe usta na Instagramie, to albo używam właśnie tej z Bourjois, albo używam pomadki z Maca Creamy Cup. To są dwie teraz moje ulubione różowe pomadki, które po prostu katuję. Ostatnim produktem makijażowym jest szminka z Oriflame, a jej dokładna nazwa to Power Shine HD Lipstick. I ja mam, ciekawe czy odczytam jaki to jest kolor. A tak, odczytał. To jest Trendy Berry i powiem Wam, że ta pomadka jest rewelacyjna. Mam nadzieję, tak.
Z problemu ją otworzyłam. I to jest taka bardzo wąziutka pomadka, iskrząca. Wiem, że nie każdy z Was lubi, raczej nie każda z Was lubi pomadki z brokatem, ale zobaczcie, ona jest rewelacyjna teraz na lato. Ma piękny, intensywny kolor fioletowy, ale nie taka typowa wiśnia, śliwka, tylko to jest po prostu kolor fioletowy, taki berry i ma bardzo dobre krycie, a do tego w słońcu prześlicznie się świeci, bo zobaczcie, mniej więcej o, taki odcień i na ustach w pełnym słońcu wygląda wprost przepięknie. Ja tą pomadkę używam głównie na co dzień, wtedy kiedy nie nagrywam dla Was filmów, idę, nie wiem, tylko po zakupy, albo idę się przejść i na przykład nawet nie robię brwi. Tak, bo w dni, kiedy nie nagrywam i nie robię dla Was zdjęć, potrafię wyjść z domu bez zrobionych brwi i nie mam z tym problemu. I wtedy potrafię użyć tylko wyłącznie pudru, nawet nie używam korektora i tą pomadkę i czuję się naprawdę fenomenalnie, nie potrzebuję nic więcej na skórze, nic więcej na twarzy. Ona jest bardzo lekka, nie wysusza nam ust w czasie upału. Dodatkowo też mamy takie lekkie uczucie nawilżenia i takiego lekkiego poślizgu, więc w momencie, kiedy jest bardzo gorąco, jest to naprawdę fajne, komfortowe. I powiem Wam, że ja uwielbiam w lecie używać takich iskrzących pomadek, bo uważam, że maty niekoniecznie przy bardzo dużych temperaturach wyglądają dobrze, one czasami się źle zachowują, potrafią nam się rozwarstwiać na ustach, potrafi się nam również zrobić tutaj taka brzydka kreska w środku ust, jeżeli pomadka nam się zbierze z temperatury, więc ja polecam na lato takie delikatne pomadki, albo jeżeli, nie wiem, chodzicie nawet do szkoły. Ja wiem, że teraz szkoła się kończy, ale jeżeli właśnie uczęszczacie w miejscach, gdzie nie do końca jest wskazany makijaż i mocny makijaż ust, to polecam Wam. Ja mam akurat wbrew pozorom jeden z najciemniejszych kolorów. Tam są przepiękne nudziaki, są przepiękne, delikatne róże, też właśnie z takim intensywnym błyskiem i na ustach nam się praktycznie tworzy taka troszeczkę lustrzana tafla, więc gorąco i serdecznie polecam. Czas na małe rozdanie. Ostatnio będąc na zakupach w Rossmannie zauważyłam, że jest nowa wersja bardzo popularnej maskary z Maybelline, czyli Colossal. I to jest Platinum Black. Podobno, nie będę tutaj odkręcać, bo jest to nowa sztuka, która poleci do Was. Podobno z tego, co się dowiedziałam z internetu oraz od ekspedientki w Rossmannie, jest to kolor, który jest pomiędzy czarnym a szarym, właśnie taki platynowy. Będzie się nadawał idealnie na lato, do lekkich makijaży, takiego trochę make-upu no make-up oraz dla osób, które nie lubią intensywnej czerni na rzęsach. Jeżeli chcecie wygrać tą maskarę, wystarczy, że napiszecie pod tym filmem komentarz z waszym ulubionym tuszem. Napiszcie mi, jaki jest wasz ulubiony tusz i dlaczego. I wtedy weźmiecie udział w rozdaniu. Wyników rozdania szukajcie na moim Instagramie magunia88, tutaj też na dole powinna się pojawić nazwa, w środę około godziny 16, ale godzina może tam ulec zmianie, więc obserwujcie mnie po prostu w środę.
I wyniki pojawią się na Insta Stories. Po prostu opublikuję zwycięski komentarz, który wybiorę spośród wszystkich spod tego filmu. Dlatego gorąco Was zachęcam, jeżeli macie ochotę przetestować tą nowość, to po prostu napiszcie komentarz, a nuż dopiszę Wam szczęście. Czas najwyższy przejść do pielęgnacji. Na początek pokażę Wam dwa produkty, które ratują mnie w czasie tych niesamowitych upałów. I pierwszy z nich to jest tonik. Ja ostatnio pokazywałam Wam, że kupiłam ten tonik w Hebe, nie wiem, jakiś miesiąc temu mniej więcej. Tutaj Wam u góry wyjedzie ten vlog, bo szczerze mówiąc teraz nie pamiętam, kiedy kupiłam go dokładnie. A to już jest moje drugie opakowanie, które właśnie zaczęłam używać i powiem Wam, że on jest rewelacyjny. To jest produkt z firmy Farmona z serii Herbal Care i to jest kwiat migdałowca. I tutaj w opisie czytamy, że on odświeża, skutecznie regeneruje i łagodzi podrażnienia. I wiecie co? To jest święta prawda. Ten tonik nie kłamie na etykiecie, spełnia wszystkie te trzy założenia, które obiecuje nam producent. Jestem z niego mega zadowolona. I być może dlatego tak szybko mi się skończył, bo jak jest teraz tak ciepło i niestety skóra nam też się poci, to sebum się wydziela w dużo większej ilości, to potrafię, jeżeli oczywiście mam możliwość, przecierać twarz 2-3 razy dziennie, bo jeżeli mam tylko i wyłącznie puder na twarzy i tam troszeczkę korektora, to przetarcie twarzy tonikiem, zmycie, wiecie, tego pudru, tego sebum, przetarcie twarzy tonikiem i ogarnięcie jej na nowo zajmuje mi maks, no nie wiem, 3 minuty. Dlatego tym bardziej, jeżeli nagrywam dla Was vloga, zawsze praktycznie przed każdym klipem odświeżam, więc ten tonik idzie mi niesamowicie szybko, ale muszę przyznać, że fantastycznie odświeża. Ta skóra jest taka przyjemna, taka lekko schłodzona i fantastycznie odświeżona i zauważyłam, że po tym toniku też tak bardzo się nie przytłuszcza. Nie mówię tutaj o takiej sytuacji, kiedy mieliśmy tropiki i wiecie, 35 stopni i chodziłam po słońcu, ale w normalnych warunkach, jak jestem w domu i na przykład dla Was coś nagrywam, czy robię zdjęcia, to ten tonik naprawdę daje radę. Dodatkowo też bardzo ładnie goni wszelkiego rodzaju stany zapalne, dlatego z czystym sumieniem mogę Wam go polecić. Jestem nim zadowolona i powiem Wam, że rzadko się zdarza, żebym kupowała jakiś tonik dwa razy z rzędu ten sam, dlatego cieszę się, że ten mi się tak sprawdził. Drugim produktem, który w trakcie upałów ratuje mi życie, jest spray odświeżający do stóp. Wiem, może być to lekko kontrowersyjne, bo nie wszyscy lubią opowiadać o swoich stopach, ale tutaj muszę Wam powiedzieć, że to jest mega rewelacyjny produkt. Ja mam akurat teraz najnowszy zapach z Avonu, czyli tutaj to jest czerwony grapefruit oraz bazylia.
I muszę Wam powiedzieć, że to jest coś rewelacyjnego. Jak psikniecie sobie na stopy, to nie dość, że macie je odświeżone, pięknie pachnące, to jeszcze jest niesamowity efekt chłodzenia. Uwierzcie mi, w momencie, kiedy po całym dniu macie opuchnięte, zmęczone, obolałe stopy, to jest jak wybawienie. Dodatkowo też ja ten produkt używam jako odświeżacz butów, obuwia i taki dezodorant trochę do obuwia. Powiem Wam tak, były w moim domu testowane różnego rodzaju dezodoranty do obuwia i te produkty Avonu, które są 3 razy tańsze od takich dezodorantów chociażby Scholl, marki Scholl, są dużo lepsze. Ten zapach dużo lepiej jest neutralizowany z obuwia i też można go częściej używać, ponieważ jest tani i przy okazji ten zapach też dłużej się utrzymuje w obuwiu. Więc jeżeli szukacie dobrego dezodorantu do obuwia, to też możecie ten produkt stosować. Ja tak używam i jestem mega zadowolona, bo wiecie co, nie lubię, kiedy, nie wiem, idziemy gdzieś. Ja akurat na wózku nie mam aż takiego dużego problemu, bo nie muszę zazwyczaj ściągnąć obuwia gdzieś, jeżeli gdzieś jestem. Ale czasami macie ochotę po prostu, jak idziecie do kogoś dłużej, ściągnąć te buty, w szczególności kiedy mamy, nie wiem, kozaki chociażby. To ten produkt się sprawdza. On jest w różnych nutach zapachowych, co roku są jakieś nowe właśnie wariacje zapachowe tworzone, ale to jest cały czas ten sam niezmienny produkt i to jest po prostu spray do stóp. I to jest rewelacja. Jeżeli macie problem właśnie z opuchniętymi stopami, jeszcze raz powtórzę, teraz w tej porze letniej, przy tych upałach, to spróbujcie. On kosztuje mniej więcej między 5,99 a 7,99, więc nawet jeżeli Wam się nie sprawdzi, to nie będzie to duża strata, ale mogę Wam zagwarantować, że będziecie zachwyceni. Z racji tego, że moje włosy urosły naprawdę piękne i długie, w ostatnim czasie zaczęłam intensywnie zastanawiać się nad ich pielęgnacją, bo wiadomo, że pielęgnacja włosów krótkich wygląda zupełnie inaczej niż pielęgnacja włosów długich. Dlatego dzisiaj chciałabym Wam polecić kilka produktów do włosów, ale zacznę od czegoś kultowego. Ja o tym szamponie mówiłam Wam wiele razy, ale jeszcze w tej serii perełki kosmetyczne się nie pojawił. Po drugie też ostatnio zostało zmienione opakowanie, szata graficzna opakowania, więc stwierdziłam, że Wam jeszcze raz opowiem. To jest szampon Dove i to jest Volume Applicated Shampoo. Przepraszam, że ta tubka może nie jest taka super czysta, ale to jest szampon, którego używam po prostu, wziąłem go z łazienki. I to jest Oxygen i Moisturizer, czyli on jest po prostu głównie nawilżający, o dziwo. Ale powiem Wam, że ten szampon działa rewelacyjnie. Może jeszcze przeczytam Wam, co tutaj piszę. On jest w ogóle Dove Volume.
Do włosów cienkich i pozbawionych objętości. Ale powiem Wam, że jest rewelacyjny. Teoretycznie on służy do poprawienia objętości włosów, ale zauważyłam, że od kiedy go używam, moje włosy są przede wszystkim w lepszej kondycji, ale również tak się nie przetłuszczają. Co prawda myję je regularnie co drugi dzień, ale mimo wszystko jak wstaję trzeciego dnia, to jeszcze w miarę są zdatne do użytku, co mnie niesamowicie dziwi. Dodatkowo fajnie oczyszcza te włosy, bardzo ładnie się pieni, bardzo ładnie się też te włosy układają po myciu. W momencie, kiedy je wysuszę suszarką i je stylizuję, nie mam najmniejszego problemu. Ja ten szampon używam, nie wiem, od pół roku, a może nawet dłużej. Już nie wiem, która to jest moja tubka, piąta, szósta, bo mniej więcej taka tubka starcza mi na miesiąc, półtorej, w szczególności teraz przy takich długich włosach. I powiem Wam, że jestem w szoku, że moje włosy się do niego nie przyzwyczaiły. One są naprawdę takie fajne, puszyste. Jak widzicie, dzisiaj mam właśnie świeżo umyte włosy tym szamponem. Ładnie się układają, są lejące i też mają ogromną objętość. Właśnie pierwszego dnia po myciu tych włosów mam troszeczkę taką szopę, którą trudno ujarzmić. I nie są to, wiecie, włosy, które się puszą, tylko po prostu czuję, że mam ich na głowie bardzo, bardzo dużo. Więc jeżeli szukacie dobrego produktu do włosów, dobrego szamponu, a macie problem właśnie z włosami bez objętości, to gorąco Wam polecam. Przetestujcie. On troszeczkę niestety kosztuje, bo około 18 zł w Rossmannie, ale czasami udaje mi się go kupić w Auchan na Hali i tam jest chyba za 15, jeżeli się nie mylę. Ale jeżeli będzie jakaś promocja właśnie do włosów, to zawsze sobie kupuję zapas, bo ten produkt używam, sprawdza mi się i razem z szamponem Head and Shoulders, ale tylko miętowym, to są najlepsze produkty do moich włosów i mogę Wam je oba polecić, ale w szczególności właśnie ten Dove. Drugim produktem, który chciałabym Wam polecić do włosów, który mi się sprawdza i jest rewelacyjny, jest to szampon i peeling w jednym z Sephory o zapachu peppermint, czyli po prostu miętowym. I powiem Wam, że ten produkt jest rewelacyjny, bo możemy go stosować na dwa sposoby. Możemy go używać jako zwykły szampon do włosów, ale ja przy takiej długości włosów bardzo szybko bym zużyła to opakowanie, a on kosztował chyba około 40 zł, z tego co pamiętam, więc troszeczkę mi go szkoda. Stosuję go jako peeling skóry głowy i powiem Wam, że w tym celu sprawdza się idealnie. Ma bardzo duże takie drobinki, którymi możemy sobie zrobić fantastyczny masaż skóry głowy, a przy okazji możemy zrobić bardzo dokładny peeling skóry głowy.
I tutaj jest nawet napisane na opakowaniu, że on służy do oczyszczania oraz do balansowania skóry głowy. I powiem Wam, że po tym produkcie, nawet jak nałożymy go sobie na tak zwany skalp, czyli tutaj na samą skórę głowy i początek włosów, tak wiecie, mniej więcej dotąd, te włosy są po prostu tak mięciutkie, tak oczyszczone i tak pięknie układające się, że nawet ciężko to opisać słowami. Jak użyłam go pierwszy raz i wysuszyłam włosy, to byłam zachwycona. Dodatkowo też te włosy się tak nie przetłuszczają. Mamy fantastyczne uczucie odświeżenia głowy. Nie można go stosować zbyt często. Producent poleca go stosować raz w tygodniu. Ja go użyłam raz na 2 tygodnie, raz na 2,5 tygodnia, ponieważ przy częstym stosowaniu można zacząć troszeczkę swędzić skórę głowy, bo będzie no po prostu za bardzo podrażniona. Ale jeżeli macie problem z właśnie skórą głowy, chcecie pobudzić porost włosów właśnie poprzez taki peeling i masaż w jednym, bądź też macie problem z przetłuszczającymi się włosami, to spróbujcie. Jeżeli też używacie dużo produktów do stylizacji, nie wiem, takie jak lakiery, pianki, suche szampony, ten produkt również bardzo dobrze Wam oczyści skórę głowy z tych produktów i sprawdzi się rewelacyjnie. Jeżeli nie lubicie zapachu mięty, to może to być dla Was troszeczkę uciążliwe, bo pachnie bardzo, bardzo, bardzo miętowo i też właśnie daje takie uczucie fantastyczne teraz na upały chłodzenia i takiego ukojenia skóry głowy, więc jak widzicie, nie mogę się go nachwalić, używam i na pewno będę kupować kolejne opakowania, bo jestem zachwycona. Przypadkiem złożyło się w dzisiejszym filmie, że pogrupowałam produkty w dwóch blokach po 3 sztuki i trzecim produktem do włosów jest suchy olejek Oleo z Oriflame. I wiem, brzmi to absurdalny suchy olejek, może dla niektórych, ale tak, to jest suchy olejek i już Wam tłumaczę, tylko muszę uważać, żeby ta butelka mi nie wypadła, ponieważ jest to butelka szklana. Jak znajdę na stronach Oriflame, to napiszę Wam tutaj na dole, jakie to są dokładnie oleje. I ten produkt stosujemy tak, że psikamy sobie dwie pompki na dłoń i wcieramy od połowy włosów, czyli na przykład tutaj u mnie od ucha w dół. Nie nacieramy tutaj tej góry włosów, żeby ich nie przetłuszczać, ale tak naprawdę nawet byśmy ich nie przetłuścili. Ja wolę nie ryzykować, ale ten produkt jest tak rewelacyjny, że po psiknięciu na rękę i po prostu wmasowaniu go w włosy, za chwilkę mamy suche włosy, które nie mają na sobie ani grama olejku. Włosy wszystko to ładnie wpijają, w efekcie włosy są odżywione, możemy je używać, tak naprawdę możemy go używać codziennie. Ja tak staram się używać co drugi dzień, żeby też ich za bardzo tutaj na końcówkach nie obciążać, bo moje niestety mają tendencję do przetłuszczenia się i boję się, że przy codziennej pielęgnacji właśnie tym produktem mogłoby coś takiego wystąpić, Ale jeżeli chodzi o stosowanie co drugi dzień, to mi się sprawdza. I on schodzi bardzo powoli, bo zobaczcie, ile ja go zużyłam. A używam go od dwóch tygodni, chciałam powiedzieć 2 miesięcy. Nie, od 2 tygodni, ponieważ bierzemy dosłownie dwie maciupeńkie pompki i to nam wystarcza dosłownie na te moje długie włosy z jednej i z drugiej strony. Polecam Wam bardzo serdecznie, w szczególności osobom, które nie przepadają za olejami, których włosy nie lubią olejów, bo nieraz polecaliście mi olejowanie włosów. Niestety moje włosy nie lubią żadnej metody olejowania. Są po niej tłuste, mimo właśnie odpowiedniego płukania produktów, szamponów, nie potrafią tak naprawdę dobrze oczyścić się i potem mam bardzo brzydkie włosy. Potem mi piszecie pod filmami, że mam przetłuszczone, a nie, to jest efekt olejowania właśnie. Dlatego jeżeli macie taki sam problem jak ja z włosami, że nie lubią one olejków, spróbujcie tego, bo dla mnie to jest wybawienie. Mogę zadbać teraz o te długie, piękne włosy. Mi piszecie coraz częściej w komentarzach, że po prostu moje włosy wyglądają przepięknie i muszę przyznać, że to od dobrej pielęgnacji, więc polecam Wam szczerze ten produkt. Na sam koniec chciałabym Wam polecić perfumy. Co prawda nie są może one idealne na tą pogodę, ponieważ są to perfumy bardzo ciężkie i to jest Alien. Muszę powiedzieć, że zakochałam się w tym zapachu, nie wiem, z 2 lata temu i cały czas było mi żal pieniędzy na niego. Ale z okazji, że obchodziłam 30. urodziny, kupiłam sobie go z myślą o mojej imprezie urodzinowej. Nie macie pojęcia, jak ten zapach długo utrzymuje się na ciele, ale również przechodzi na ubrania, które mamy na sobie. Ponieważ kiedy użyłam go na mojej imprezie urodzinowej, raczej przed moją imprezą urodzinową, wytrzymał do świtu. Potem, kiedy ściągnęłam sukienkę, poszłam spać i rano wrzuciłam ją do prania. Nadal było czuć bardzo intensywnie ten zapach. I po kilku dniach, kiedy wstawiałam pranie, nadal było czuć ten zapach i dopiero po praniu został zdjęty, można to tak nazwać, właśnie z ubrania, z sukienki i dopiero proszek go zneutralizował, więc jestem zakochana w tej intensywności. To są pierwsze perfumy, których nie musiałam poprawiać na całą noc na imprezie. Nie umiem opisać dobrze zapachu. Mnie się ten zapach kojarzy z dzieciństwem. Nie umiem wam go inaczej opisać. On jest bardzo intensywny, bardzo ciężki. Troszeczkę ma taką cierpką nutę. Nie jest to jakiś ładny kwiatowy czy cytrusowy zapach, czyli takie, które zazwyczaj używam. On jest bardzo kobiecy, bardzo intensywny, bardzo wyczuwalny. W momencie, kiedy go użyjemy, to wszyscy w koło wiedzą, że wychodzimy do pomieszczenia. To jest jeden z takich zapachów, który czuć za nami na ulicy. Ale powiem wam szczerze, że ja się zakochałam i muszę się mocno powstrzymywać, żeby nie używać go w te upały, bo zdaję sobie sprawę, że jest za ciężki. Dzisiaj akurat u mnie, bo nagrywam to w czwartek wieczorem, jest troszeczkę gorsza pogoda, jest około 23 stopni i użyję go właśnie na odpust parafialny.
Więc cieszę się, że pogoda troszeczkę się ochłodziła, bo będzie idealny. Ale po prostu ja mogłabym siedzieć i go wąchać, bo sprawia mi to przyjemność. Jest to przepiękny zapach, który oczywiście na dole przeczytaliście już nuty zapachowe. Jeżeli możecie, to zajdźcie proszę do Douglasa albo do właśnie Sephory i powąchajcie go. Wiem, że to będzie taki zapach, który jak zużyję, będę kupować kolejną buteleczkę, bo nie potrafię już żyć bez tego zapachu. Nie wyobrażam sobie, wiecie, jakichś wielkich imprez, jakichś wielkich rodzinnych okoliczności, czy też jakichś ważnych, bardzo ważnych spotkań, gdzie muszę sobie dodać troszeczkę pewności siebie bez tego zapachu. Po prostu mam wrażenie, że to jest mój zapach i chyba zostanie ze mną już naprawdę na bardzo, bardzo długo. To już by były wszystkie produkty, które chciałabym Wam dzisiaj pokazać. Jak widzieliście, było tutaj sporo produktów do włosów i sporo pielęgnacji, ale mam nadzieję, że znaleźliście coś dla siebie. Jeżeli ostatnio odkryliście jakąś fajną perełkę, napiszcie mi proszę w komentarzu, a bardzo chętnie przetestuję nowe produkty. W tym momencie bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!